50 random but super useful expressions or phrases in Polish, together with their translations. Let's go. Dać radę. Dać radę. To manage. Podoba mi się. Podoba mi się. I like it. Czym się zajmujesz? What do you do or what do you do for work? Czym się zajmujesz? Po co? Po co? What for? Dlaczego? Czemu? Why? Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Where are you? O której wracasz? O której wracasz? What time are you back? Co myślisz o… What do you think of? Myślałem, myślałam, że. Myślałam, że. I thought that. Chciałabym. Chciałabym. Or the masculine version. Chciałbym. Chciałabym już pójść do domu. I would like to go back home now. Nie wiem dlaczego. I don't know why. Nie wiedziałam, że. Nie wiedziałem, że. I didn't know that. Fajnie było. Fajnie było. Or spoko było. It was fine. It was cool. Skąd się znacie? Skąd się znacie? Where do you know each other from? How do you know each other? Co robisz jutro? Co robisz jutro? What are you doing tomorrow? Jak myślisz? Jak myślisz? What do you think? Jak uważasz? What do you think? Co sądzisz? Co sądzisz? What do you think? What is your opinion? Mam wrażenie, że. Mam wrażenie, że. I have the impression that. Uważam, że. Myślę, że. I think that. Nie ma tu nikogo. Nie ma tu nikogo. There is nobody here. Nie ma tu nikogo. Nie mogę znaleźć. Nie mogę znaleźć. I cannot find. Szukam. Szukam. I'm looking for. Zmieniam zdanie. Zmieniam zdanie. I'm changing my mind. Zmieniam zdanie.
Nie zmieniam zdania. Nie zmieniam zdania. I'm not changing my mind. Też tak masz, że... Też tak masz, że... Do you also have this thing where, or do you also experience this? And then you could answer, mam tak samo. Yes, I also experience this, or I also think so. Mam tak samo. Słyszałam, że... Słyszałam, że... Or the masculine version, słyszałem, że... I've heard that. Muszę już iść. Muszę już iść. I have to be going now. I have to go now. Muszę już iść. Muszę się zbierać. Muszę się zbierać. I've got to get going now. Zbieramy się. Zbieramy się. We have to be going. We have to get going. And now a quick break to let you know that we're soon going to be reaching 10,000 subscribers, which we're very, very happy about. And we thought that we would do a, or like record a Q&A where you can just send any random questions, Polish related, grammar related, anything that you want, and we'll choose which ones we answer. Hopefully we'll answer all of them. So you can leave your questions down below in the comments. And now back to the phrases and expressions. O której kończysz? O której kończysz? What time do you finish? O której wychodzisz? O której wychodzisz? What time do you leave? What time do you have to be leaving? O której wracasz? O której wracasz? What time are you back? What time do you return? Kiedy wracasz? Kiedy wracasz? When do you return? When do you get back? Kiedy wracasz? Kiedy będziesz gotowy? Kiedy będziesz gotowa? When will you be ready? Jesteś już gotowy? Jesteś już gotowa? Are you ready yet? Dlaczego pytasz? A dlaczego pytasz? Why do you ask? Dlaczego pytasz? Wszystkiego najlepszego. Wszystkiego najlepszego. All the best. Happy birthday.
Co u ciebie? Opowiadaj. Or when it's to a group of people, co u was? Opowiadajcie. So like, what's new with you or what's up? Tell us or tell me. Gdzie teraz pracujesz? Gdzie teraz pracujesz? Where do you work now? Pracuję z, as in I work with, or you could say pracuję w, as in I work at, like a company, or pracuję jako, I work as, and then the profession. Pracuję jako. No właśnie. No właśnie. Exactly. Przypomnij mi. Przypomnij mi. Remind me. Przypomnij mi, proszę. Please remind me. Nie przypominam sobie. Nie przypominam sobie. I don't recall or I don't remember. For example, nie przypominam sobie tego. I don't recall this. Zapomniałam o. Zapomniałem o. I forgot about. Zapomniałam zabrać ze sobą. I forgot to take with me. Zapomniałem zabrać ze sobą. I forgot to take with me. Jedziemy do domu. We are going home, but meaning driving home or going by train or by bus. Idziemy do domu. We're going back home, but meaning we are walking there. Wracamy do domu. We are going back home, we are returning home, and here the mode of transport is not really specified. Wracamy do domu. Spotykamy się jutro? Spotykamy się jutro? Are we meeting tomorrow? Shall we meet tomorrow? Spotykamy się jutro? Kiedy masz czas? Kiedy masz czas? When do you have time? When are you free? Kiedy masz czas? Alright, so these were 50 random but really useful expressions, phrases and questions in Polish. If you would like more of these types of lessons and videos, let us know down in the comments so we know what type of lessons you prefer and which ones you find valuable. Dziękuję bardzo za oglądanie. Thank you so much for watching. Do zobaczenia.